Witam serdecznie. Myślę, czuję, że widać mnie spoza tej góry prawdziwków, którą właśnie udało mi się donieść do mojego legowiska i się nimi cieszyć. Kochani, czy prawdziwka wspaniałego grzyba, wspaniałą istotę, czy można zmaterializować? Tak. Możesz zmaterializować wszystko. Matka Natura, tak nazwę tą przestrzeń, daje swoim dzieciom wszystko. Wystarczy tylko z nią się połączyć, wystarczy wejść w takie zjednoczenie sielskie, górskie, <laughs> nazywano to pogaństwem, i poczuć, że to po prostu jest, one się pojawiają. Kiedyś chodziłem do lasu i w takim miejscu wyciszałem się. I po jakimś czasie takiego chodzenia, w sumie kilku latach, zastanowiłem się, dlaczego kiedy ja biegam, nie znajduję grzybów. Zacząłem odczuwać te grzyby w medytacji. I nie wiem, czy tego samego, czy kolejnego dnia rozglądam się, a obok mnie pojawił się piękny prawdziwek. Patrzę dalej, są kolejne dwa. Zacząłem je zbierać, patrzę, są kolejne cztery. No, to jest coś niesamowitego, tylko że ci, co mnie znają, to wiedzą, że dzieją się tak zwane dziwne rzeczy, nazywają to cudami, że zawsze się coś dzieje. Ale ja wiem, że każdy z nas jest tak piękny. Każde dziecko ziemi, dziecko natury jest tak wspaniałe i może sobie zmaterializować taką piękną istotę. Możesz prawdziwie ją spożyć jako syn ziemi, jako córka ziemi, jako dziecko ziemi, połączyć się i skosztować nie tylko dla ciała fizycznego te witaminy, całą gamę witamin, które tutaj są, całą gamę mikroskładników.
Gamę takich składników, których jako istota natury, jako dziecko ziemi, wolne od nawyku kanibalizmu, czyli od zjadania innych, ten grzyb pięknie pomoże Ci stworzyć takie potrzebne związki, takie potrzebne składniki, abyś łatwiej mógł na tą dietę, na taki sposób, na nasz pierwotny sposób odżywiania wejść. Inny temat to zrobiłem kiedyś taki film o tym, dlaczego wielu odchodzi od diety wegańskiej, odżywiania, to nie dieta, odżywianie wegańskie, wegetariańskie czy surowej diety. Dlatego, że nie łączą się z ziemią. Dlatego, że robią to umysłem człowieka. Robią to dla ciała. Nie robią tego ducha. Dlatego zrozumiesz to w cudzysłowie, co mówię, kiedy odczuwasz sercem. Sercem nie tylko znajdziesz grzyb, sercem nie tylko odżywisz swój organizm, który nie ma możliwości chorowania, ale sercem tym odradzasz siebie, dokonujesz prawdziwej rekonstrukcji siebie, prawdziwej reintrodukcji. Jako istoty zostaliśmy głęboko zmanipulowani. Manipulowano w naszej energetyce, w naszym DNA i utworzono hybrydę istoty potężnego ducha zaszczepionego w prymitywne, tak nazwę, zwierzę człekokształtne, czyniąc przy tym wiele manipulacji, czyniąc całkowicie inne, nieziemskie zachowania człowieka. Programy popędu seksualnego chociażby i inny sposób odżywiania poprzez programy wpojone, inny sposób zachowania, zachowania takie, które skupiłyby nas w miastach, które dawało jak największe oddalenie od natury. Tym jest podaniem nam telewizorów, komputerów, a teraz o zgrozo smartfonów i przejścia do pełnego władania istotą ludzką, istotą boską poprzez AL.
Prawdziwek jest powrotem do natury. Ma w sobie słowo prawda. Kiedy czasami biegnę w lesie i w czasie biegu medytuję, docieram do jakiegoś olśnienia, bardzo często w tym momencie zatrzymuje mnie potężny prawdziwek na ścieżce. Tak było właśnie ostatnio i wiedziałem, że <laughs> pora wyjść kolejno razu i poczuć, że znajdę całą gamę, całą plejadę, że dosłownie obfitość jest tak we mnie, jak i na zewnątrz, i że to Matka Natura, źródło, że mi to wszystko daje. Dlatego zachęcam też Ciebie do wyjścia do natury, do przyjęcia daru borowika szlachetnego, do oczyszczenia swego DNA, do oczyszczenia swoich astmatycznych <laughs> dolegliwości, do oczyszczenia, wręcz udoskonalenia swojej odporności. On wpływa na układ limfatyczny i kiedy czynisz to świadomie, dosłownie spożywasz go jak mleko matki, jak wielkie zjednoczenie, które ciebie oczyszcza i w którym matka przywraca tobie używalność. Ty przywracasz sobie używalność. Ty jednoczysz się z naturą. Odczuwasz, że tak odnajdujesz swoją pamięć istoty takiej, jaką jesteś, wolną od więzienia rozumu człowieka, kodów magistra, doktora, profesora i okularów czarnych na oczach, a jeszcze gorzej o zgrozo na czole, aby podkreślić swoją czarną wyższość. Istota boska, którą jesteś, ma niezwykłą zdolność darów, materializowania życia, powodowania, że moje zdrowie jest doskonałe, że miłość, czyli istota boska, nie choruje. Pora tę równowagę przywrócić, bo tylko my zachowaliśmy się jak największy szkodnik ziemi, trując nasze środowisko, wprowadzając pestycydy, wprowadzając <laughs> tabletki czy środki dożylne aplikowane nam, abyśmy Dalej modyfikowali siebie. Pora powrócić do życia. Pora powrócić do jedności z naturą, do zjednoczenia z lasem, którego boi się tylko demon. Tylko demon boi się duchów natury. Omija las. On dobrze czuje się na cmentarzu czy w zgiełku miast, gdzie jest dużo sztucznego światła, dużo decybeli wydzielanych poprzez czarny eter z fal.